Z powrotem na czacie, na, z powrotem na żywo. Witam wszystkich na Formuła Nieruchomości. Eee, na powrocie moich spacerów i nagrywania na żywo, transmisji na żywo na YouTubie. Oczywiście e, przypomnę, dlaczego nie nagrywałem wcześniej, dlaczego przestałem nagrywać na żywo. Przede wszystkim przestałem nagrywać na żywo, bo, bo po prostu jest niebezpiecznie, prawda? I, i problem taki jest z YouTube'em, że jeżeli nie pokazujesz quality content, czyli na przykład no nie ma obrazków z miasta, nie ma obrazków z miasta, to no to YouTube tam obniża zasięgi takiemu filmowi, tak? No a ja nie chcę pokazywać miasta, więc tak sobie tylko chwilowo ponagrywam na żywo. Eee, no ale generalnie nie będę tego robił dużo, będę robił tylko teraz na żywo audycję, ze względu na to, że no nie mogę pokazywać miasta, bo po prostu na, na, na gdańskich, na gdańskich ulicach no grasują bandyci po prostu, prawda, i, i tyle, i napadają na ludzi i nie chcę, żeby takowi ludzie wiedzieli, gdzie w danym momencie jestem i tyle. Chodzi dokładnie o to, aby zwyczajnie chronić siebie, prawda? Bo co innego jest nagrywanie filmu na spacerze, gdzieś tam w plenerze, ale nie na żywo. A co innego jest nagrywanie filmu na żywo w plenerze, no to wtedy każdy wie, gdzie jesteś w danym momencie, prawda? Bo to wszystko idzie na żywo. Tak? Więc ja na żywo nie będę chciał nagrywać i pokazywać, gdzie jestem, ze względu no, po prostu na to, że się obawiam, bo społeczeństwo zwyczajnie jest <clears throat> w Gdańsku bardzo spolaryzowane. No i po polskich po prostu ulicach chodzą bandyci, tacy skrajni bandyci, którzy, którzy są chronieni tutaj przez ludzi, przez których mają być chronieni, więc ja nie po- będę pokazywał zbytnio swojej lokalizacji, prawda? Więc dlatego no nie będę nagrywał filmów na YouTube. Może poza granicą będę nagrywał na YouTube, bo za granicą jest sytuacja inna, bo tam raczej ta praworządność jest znacznie, w ogóle jest może jakaś, bo w Polsce oczywiście w Gdańsku nie ma praworządności, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
Tutaj trzeba... Nie, praworządności. Generalnie, generalnie państwo powinno być praworządne, mm, społeczeństwo powinno być praworządne, tak, według naszej konstytucji, a my mamy inny ustrój w Gdańsku. My w Gdańsku mamy ustrój nie praworządności, a znajomości. Tak, po prostu taki ustrój, trzeba to zrozumieć, że w Polsce jest ustrój znajomości, a nie praworządności. Tak, czyli nie trzeba być praworządnym, a trzeba mieć znajomości. Po prostu, tak, tak, w Gdańsku tak to działa, w Trójmieście tak to działa, że nie trzeba być praworządnym, a trzeba być znajomym, znajomego od znajomego, no i wtedy można załatwić sobie sprawę, no po prostu taka turańska hołota, nie? No to wtedy to działa. A tak to nie działa. No i taka jest prawda. Mówię wprost, tak? Więc nie będę pokazywał swojej lokalizacji, choć chciałbym pokazywać moje miasto, ale nie będę pokazywał swojego miasta ze względu na to, że w Polsce szerzy się bandytyzm. W Gdańsku, w Gdańsku, przepraszam, w Gdańsku szerzy się ba- ba- bandytyzm. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, więc e, ci, którzy mnie słuchają i oglądają i oglądali na żywo rzecz, to wiedzą, o co chodzi, dlaczego tak mówię. Prawda? E, moim zdaniem Dulkiewiczowna powinna abdykować. Powinna być to jakaś, nie wiem, nie wiem, co to powinni zrobić w tym mieście, ale dobra. Wracam do czego innego. No trudno, nie będę pokazywał mojego kochanego miasta ze względu na to, że no, muszę chronić swoją lokalizację. No widzicie, no tak to już jest, to ludzie bogaci mają też swoich ochroniarzy. Taki Lewandowski przecież też ma swoich ochroniarzy, czy Ronaldo ma swoich ochroniarzy. Generalnie ludzie, wiecie, znani mają ochroniarzy i tak dalej. Więc to nie jest tak, wiecie, że to jest coś innego i dziwnego. Ja nie jestem jakoś tam zbytnio znany, no, no bo to swoją tam, e, jak przecież nie jestem znany jak Lewandowski czy coś, no ale, ale jednak finalnie, <clears throat> no to społeczeństwo polskie jest jakie jest, prawda? Więc no, myślę, że te, te podcasty nie są wskazane, no bo sprawy ekonomiczne i sprawy finansowe w Polsce, sprawy ekonomiczne i sprawy finansowe w Polsce są tematem tabu, prawda? To już nie jest, wiecie, już takie inne tematy tabu były kiedyś. No dzisiaj ten, kto mówi o ekonomii, o finansach, no to nie powinien mówić. No tak to właśnie działa, prawda? No nie można, nie wiem, o czym mamy mówić, nie wiem o, nie wiem, o czym mamy mówić, no ale tematy ekonomiczne już są na świeczniku Bolszewi, tak? Czy właściwie to zawsze były, prawda? No ale Bolszewia teraz z powrotem wróciła, no co najmniej tutaj, tak?
Ale o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Tak głównie, o czym będziemy rozmawiać? Przede wszystkim będziemy rozmawiać o takich tematach wolnościowych, bo ja uważam, że w danym momencie mamy takie dwu, dwa główne problemy w Polsce, których, o których się nie mówi. To są generalnie w znacznej części problemy ekonomiczne, z drugiej strony problemy społeczne. One oczywiście są otumaniane ze względu na to, że ze względu na to, że większość ludzi w Polsce ogląda albo T V P, albo T V N. Tak? Więc ludzie są zelektryzowani, tylko tam jak się T V P, no, człowiek, który ogląda T V P, spotka z człowiekiem, który ogląda T V N, no to zaczną się tam wyzywać i tak dalej. Nie? Ja, ja, ja uważam, że jednym z najbardziej niszczących rzeczy w Polsce, jakichś takich widzialnych, niewidzialnych, tak, kością niezgody w Polsce, moim zdaniem, w Polsce, największym takim jakby jednym z najbardziej zbrodniczych systemów, które niszczą nasz naród, nie do końca to są podatki. I, szanowni państwo, to wcale nie jest administracja. Uważam, że to jest T V N i T V P. Bo z jednej strony T V N ogląda bardzo duży, dużo ludzi i są tym omanieni. A wiem, że to jest kapitał zagraniczny, a amerykański i to po prostu oni tam mówią po polsku, ale nie opowiadają nam o ludzie, Polacy, to, to nie jest polska narracja. To jest amerykańska firma i to jest amerykańska narracja moim zdaniem. Jeżeli amerykańska firma, no to amerykańska narracja. Z drugiej strony mamy T V P, którym zarządza jeden człowiek. Bo jeżeli założymy, że Kaczyński wystrugał z banana Dudę, wystrugał z banana Morawieckiego, no to na pewno i rządzi partią. No to jak partia rządzi w Polsce, rządzi Kaczyński, Morawieckim i Dudusiem, prawda, no to no to rządzi i T V P. A Kaczyńskim rządzą Amerykanie. Ja nic nie mam do Amerykanów, <laughs> tylko mówię, że po prostu tu nie ma pluralizmu, prawda? I o to chodzi, że ci, no niestety moim zdaniem największym problemem w Polsce, jednym ze społecznych problemów w Polsce jest T V P i T V N. Mówię wprost. Ja jestem oczywiście za wolnością słowa i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie oni tą wolność słowa niszczą. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Tak więc, jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o, o tą sytuację, którą mamy naj, najgorszą... Da, um, zacząłem na samym początku mówić o tym, że no w Polsce mamy takie dwa skrajne problemy. No ja ostatnio już mam na to <clears throat> fakty matematyczne. Mam na to fakty niestety matematyczne. To jest przykre, bo są na to fakty matematyczne, empiryczne, prawda? I z tych faktów niestety wynika, że weszliśmy właśnie niestety, to się zaczęło, to dopiero nas uderzy, weszliśmy w, w proces skrajnej biedy znacznej części polskiego społeczeństwa. Niestety, to jest bardzo przykre. No ale generalnie teraz tak jest. W proces skrajnej biedy znacznej części naszego społeczeństwa. Dlaczego? Dlaczego tak jest? I oczywiście zapraszam wszystkich do polajkowania tego filmu, do polubienia go i do udostępniania tego filmu na swoim Facebooku, na swoim Twitterze. Naprawdę bardzo proszę, na swoim Instagramie, jeżeli w ogóle można, chyba nie wiem, czy można. No wszędzie, gdzie się tam, gdzie możecie, to udostępniajcie tą audycję na żywo, bo jest to bardzo ważna audycja na żywo. No i <clears throat> rzecz jest taka, że ja osobiście nie jestem taką pękającą tamą. Tama pęka. Najpierw ona tam, wiecie, ona się, ona nie pęka naraz, tylko małe pęknięcia, kilka tych pęknięć, jakieś wstrząsy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie, gdy ona jest już bardzo osłabiona, ale jeszcze wszyscy się cieszą, że tama jest, ale jest to oczywiste, że ta tama pęknie. Jest to oczywiste, że ta tama pęknie. Ona w pewnym momencie pęka i już się nie da nic zrobić. Ani nie można spuścić wody, ani nie można jej skleić, ani nie można uciec. No i ja uważam, że w danym momencie jesteśmy w takim momencie. Nie wiem, czy to jest taki moment, w którym ta tama zaraz pęknie, czy jeszcze mamy czas na to, żeby ją zakleić, żeby spuścić tą wodę, żeby ona się nie rozpadła, żeby można było ją wzmocnić, nie wiem, wybudować drugą. Niestety to z danych wynika, No i zobaczymy w następnych miesiącach, w następnym roku, szanowni państwo, jak to będzie wyglądało, prawda? Bo ja naprawdę nie wiem, jak to będzie wyglądało, szczerze, prawda? Szczerze. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. A, totalnie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy to, czy to, czy to będzie tak, że będzie tak, szanowni państwo, że ta tama pęknie, czy też ona w danym momencie już dopiero zaczyna pękać i jeszcze mamy na to czas. Czy już po prostu nie, nie da się, nie da się, nie da się i przyjdzie do Polski dla znacznej części społeczeństwa, ludzi, że złotówka może zawalić się jeszcze mocniej. A co to oznacza? Że jak zawali się mocniej, to będzie albo wielka inflacja, albo będzie trzeba podwyższyć oprocentowanie. I wtedy będzie jeszcze gorzej. Ale jak to się ma do skrajnej biedy? No tak, że będzie wszystko drożej. Drastycznie drożej. Socjal nie będzie nadążał w ogóle, już nie nadąża za cenami, zarobki nie nadążają za cenami. Ale co się stanie? Ale co się stanie? No stanie się to, że będzie trzeba podwyższyć oprocentowanie do piętnastu procent, ale czy to będzie oznaczało skrajną biedę? Nie, to będzie oznaczało totalną tragedię, bo skrajna bieda już jest u nas. U, do nas już przychodzi skrajna bieda, szanowni. Już tu jest, już tu jest skrajna bieda. Tego jeszcze nie widać na ulicach, ale ona już tu jest. W Polsce mamy do czynienia z skrajną biedą. I kiedy ta skrajna bieda, szanowni państwo, jak to, jak, jak ta skrajna bieda się wytwarza? W skrajnej biedzie nie są wszyscy. W skrajnej biedzie są różnego rodzaju profile ludzi. Czyli ludzie, którzy na przykład nie mają nieruchomości na własność. Czyli na przykład ludzie, którzy, yy, którzy zarabiają mało. I lu- generalnie są to ludzie, którzy mają na przykład dwoje dzieci, tylko mąż może pracować i mieszkają w jednym z polskich miast. No to tam się już zaczyna skrajna bieda, ze względu na to, że płaca minimalna w Polsce to trzy tysiące złotych niecałe, dwa tysiące dziewięćset złotych. Co to oznacza? Że je-, jeżeli w Polsce płaca minimalna to dwa tysiące dziewięćset złotych, a wynajęcie mieszkania pięćdziesięciometrowego w miastach polskich to trzy i pół tysiąca złotych, no to mamy do czynienia ze skrajną biedą, bo nawet jeżeli taka osoba zarobi cztery tysiące złotych, to i tak po opłaceniu nieruchomości zostanie im pięćset złotych.
A kobieta nie będzie mogła pójść do pracy, mają dwoje dzieci, tak? I co wtedy? No, wtedy zostaje tylko tysiąc złotych z pięćset plus, no i za to się żyć nie da. Yy, I teraz to wszystko się rozsypie jak worek. Rozsypie się jak worek. Dlatego Kaczyński, Morawiecki i Duduś chcą podwyższyć pięćset plus na osiemset plus, co i tak nie zatrzyma skrajnej biedy, bo obniżyli oprocentowanie, więc złotówka będzie się zawalać, inflacja będzie się podwyższać, bo są idiotami ci, którzy podjęli decyzję, bo myślą, że jak obniżą oprocentowanie, to zlikwidują biedę w Polsce, a oni właśnie biedę podwyższą, bo obniżając oprocentowanie w takim kraju, w którym nadrukowali tyle pieniędzy i porozdawali, zwiększą ponownie inflację. I co zwiększą? Ano proszę bardzo, yy, zwiększą zawalenie złotówki, bo inne waluty są bardzo wysoko oprocentowane, dolar pięć i pół, złotówka tylko sześć. No to w sumie po co masz trzymać w, w złotówce, jak możesz w dolarze? Złotówka tylko ratuje, dosyć stosunkowo niska wartość. Tak? Więc moim zdaniem, niestety, chciałbym się mylić, ale niestety, ja naprawdę chciałbym się mylić. Mówię wprost, chciałbym się mylić, ale niestety się nie mylę. Nie mylę się, szanowni państwo, nie mylę się. Przez to, że Kaczyński dorżnął z Morawieckim i Dudą małych i średnich przedsiębiorców, wprowadził skrajną biedę do Polski. I nie wiem, co się będzie miało stać. Nie wiem, czy mają jakieś asy w rękawie. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Wiem jedno, że dzisiaj w Hiszpanii na nieruchomość pracuje się dwadzieścia razy krócej. Tak jest, szanowni państwo. Dzisiaj na nieruchomość stumetrową pracuje się dwadzieścia razy krócej niż, niż, szanowni państwo, w Polsce, w Hiszpanii. Żywność w Hiszpanii już jest tańsza, a płaca minimalna w Hiszpanii jest dwa razy wyższa. Proszę sobie to zrozumieć. Proszę to zrozumieć. My nie, nie, tu się nic nie składa. Tu się nic nie składa. Gdzie, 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 co i jak? Gazu nie mamy, elektrowni atomowych nie mamy, węgla nie możemy używać, a panele ciepła nie, nam nie dadzą, jak będziemy mieli minus trzydzieści. Nie wiem, co wymyślą. Może przestaną dawać tej Ukrainie tej pieniądze i chwilowo to się wszystko zatrzyma, bo przecież daliśmy Ukrainie sto miliardów złotych. My, biedny kraj, tylko trzydziestoośmiomilionowy, który ma P K B per capita mniejsze od Niemiec o trzy razy, a jest nas dwa razy mniej, to nasze P K B chyba jest siedem razy niższe niż Niemców, a daliśmy im sto miliardów, przeszło przez nas szesnaście milionów ludzi. Szanowni Państwo, nie wiem, nie wiem, jak oni nas uratują.
Nie wiem, jak oni to uratują, ale wiem jedno, że w Polsce zaczęła się masowo, masowo, szanowni państwo, masowo skrajna bieda. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, ale mam nadzieję, że się mylę. Mam nadzieję, że się mylę. Pozdrawiam i do usłyszenia.